Osławiony cewnik Pigtail. J J, Doppel J, świński ogonek, no bo Pigtail to świński ogonek, bo jest zakręcony na obu końcach. I co robi ten cewnik? No, ten cewnik ma za zadanie szynować moczowód, ten cewnik ma za zadanie y, pozwolić na komunikację pomiędzy nerką a pęcherzem moczowym. Y, I pytacie się bardzo często, czy cewnik Pigtail może przepchnąć kamień y, do góry do nerki. No może. Oczywiście, że może, bo jeżeli zakładamy ten cewnik, on ma co prawda ten koniec lekko stożkowaty, ale bardzo często zdarza się, że ten cewnik przepycha kamień z moczowodu do nerki i tak naprawdę to jest dla nas ułatwienie, bo dzięki giętkiej ureterorenoskopii możemy sięgnąć do nerki i tamten kamień w nerce zdecydowanie łatwiej się kruszy i zdecydowanie łatwiej potem wyciąga niż usuwanie kamienia z moczowodu. Ale cewnik Pigtaila, pamiętajcie o tym, żeby nie przetrzymywać go. Jeżeli macie napisane, że cewnik trzeba usunąć po trzech miesiącach, to usuwajcie go po trzech miesiącach. Tutaj znalazłem taki ładny obrazek, zobaczcie, tak wygląda cewnik Pigtaila obrośnięty kamieniem, który był przetrzymywany ponad rok. I wtedy dla nas to jest istotny problem.